Jak było? Jak było? Jak poszło?
Bardzo dobrze, idealnie.
Tobie też?
Na miękko.
Dobrze. <laughs> Jak było?
Łatwo.
Dlaczego?
To czytanie z zrozumieniem, no nie może być trudne, nie?
Proszę Państwa, przeprowadzamy w tym momencie wywiad z osobą, która jest niczym jasnowidz, niczym jasnowidz Człuchowa. Ta oto kobieta stojąca po mojej prawej stronie przewidziała temat pracy maturalnej. Nie, żeby miała jakieś przecieki, bo przecieków nie ma teraz, to prawda, pada deszcz.
Mama jest hydraulikiem.
Nie, nie, nie. Skąd wiedziałeś, że będzie lalka? Wytłumacz nam, jaki wzór, jaki modę tutaj wypracowałaś.
A to z delty obliczyłam. To wszystko wychodzi z delty.
Z delty czego? Jaki temat podjęłeś w pracy maturalnej?
Drugi temat to był temat lalki i ludzi bezdomnych.
Dobrze, jak ci poszło?
No mi się wydaje, że tam czarowałem, czarowałem, to chyba te 20 punktów może wyczaruję no, z tej
Co sądzisz o Izabeli Łęckiej?
O Izabeli Łęckiej była rozpieszczoną gówniarą.
Takie mocne słowa? Jakieś...
Cisnęłyśmy Łęckiej.
No, egoistka.
Łęcka jest złą kobietą.
Ale za co?
Bo
Bo jest niedobra.
Bo to zła kobieta była, cytując tutaj klasyk.
Normalnie, bo to zła kobieta była.
Gdybyś miała na przykład komuś, kto nie czytał lalki, powiedzieć, kim była Izabela Łęcka, do jakiej postaci z życia publicznego by się porównała?
Dody?
Z życia publicznego?
No.
Doda?
Nieważna jest gra piłkarzy, najważniejsze, że się ładnie prezentują i mają duże pindole.
A czy wiesz, kto napisał Ludzi Bezdomnych?
No tak, wiem.
Kto?
Ludzi bezdomnych. To było... O kur... Chwila, chwila.
Chwila.
Marek Konopnicki.
Nie.
No bo nie ukrywam, dziady to nie jest mój konik.
Ale wiesz, kto napisał Dziady?
Zapomniałem.
Okej. Ile jest części Dziadów? Wiesz może?
Nie mam zielonego pojęcia.
To dobrze, że Dziadów nie wybrałaś.
Bardzo, ja się cieszę, że była lalka i ludzie bezdomni, bo to tak ogarnęłam w miarę.
Jakieś ściągi, jakieś pomoce?
Koleżanka obok.
Aha. <laughs> Ale powiedz mi jeszcze, czy działo się może coś nietypowego w trakcie egzaminu?
Nie.
Ktoś na przykład wbiegł nagi z napisem na plecach matura to bzdura.
Mogłeś ty wiedz, ale...
Dzięki.
Powodzenia na kolejnych maturach. Zaczyna padać, także wy uciekajcie, żebyście mi się tu nie roztopiły, bo słodkie jesteście jak cukier. Powodzenia przy kolejnych egzaminach.
I matura to bzdura.
Tak jest.